Cicho być! Matko Bosko, Jezus Mario! Jezu, Rany boskie, ratuj!
Materiał przedstawia kierowcę, który stracił kontrolę nad pojazdem. W rezultacie dochodzi do kolizji z uczestnictwem autora nagrania. Z relacji nagrywającego dowiedzieć się możemy, że prowadzący uderzającego w niego pojazdu posiadał dwa przecinek siedem promila alkoholu. Na nagraniu możemy zauważyć bardzo uprzejmą kobietę, która zatrzymała się w celu pomocy przestawienia niedziałającego pojazdu. Szkoda, że żaden mężczyzna nie był na tyle miły. Kamera zarejestrowała niebezpieczny wypadek, w którym zauważyć możemy potrącenie rowerzysty przez czarny pojazd. Prowadzący uciekł z miejsca zdarzenia. Jak myślicie, po czyjej stronie leży wina? Wariatów na drogach nie brakuje. Wideo, na którym możemy zauważyć wybiegającego z lewej strony mężczyznę rzucającego butelką w samochód, jest na to dowodem. Jak myślicie, co doprowadziło do zaistniałej sytuacji? Może brak włączonych świateł w pojeździe nagrywającego? Materiał przedstawia cwanego kierowcę Bolta, który ze skrajnie prawego pasa, przejeżdżając przez linię ciągłą, wpycha się przed autora nagrania w oczekiwaniu na przejazd za sygnalizator świetlny. Na nagraniu możemy zauważyć pojazd ciężarowy skręcający w lewą stronę ze skrajnie prawego pasa ruchu nieprzeznaczonego do tej czynności. Materiał przedstawia kierowcę czarnego pojazdu kontynuującego wyprzedzanie w nieprzeznaczonym do tego miejscu. Prowadzący nie do końca zna się na przepisach ruchu drogowego, ponieważ również pojechał pod prąd. Zły czas, złe miejsce. Tak możemy nazwać nagranie, na którym widzimy rowerzystkę spowalniającą ruch. Kobieta w trakcie jazdy prowadziła rozmowę przez telefon. Na jej nieszczęście zainteresowały się nią odpowiednie służby. Materiał przedstawia kierowcę Audi przystępującego do manewru wyprzedzania na podwójnej linii ciągłej. Czy to błaha rzecz? Jak myślicie? Nagranie przedstawia blokującego przejazd mężczyznę, którego reakcja na sygnały dźwiękowe była dosyć agresywna, ponieważ wysiadł on z samochodu w celu zrobienia awantury. Oczywiście nie do końca wiem, jak wyglądała wcześniejsza sytuacja. Nagranie przedstawia wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa na poprzedzającym autora nagrania pojeździe. Kamerka samochodowa zarejestrowała srebrny pojazd przystępujący do manewru wyprzedzania przed przejściem dla pieszych. Przed pasami możemy zauważyć czekających przechodniów. Wideo ukazuje nieprzepisowego kierowcę Toyoty, który poprzez zlekceważenie czerwonego światła spowodował stłuczkę z udziałem dwóch pojazdów. Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę przejeżdżającego przez linię ciągłą na skrajnie prawy pas, będący również buspasem, z którego udał się w lewą stronę, lekceważąc przepisy. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę Mazdy przystępującego do manewru wyprzedzania przez przejście dla pieszych, lekceważąc również podwójną linię ciągłą. Kamera zarejestrowała niebezpieczną sytuację, w której możemy zauważyć kierowcę B M W powodującego stłuczkę poprzez wjechanie w zaparkowany samochód. Prowadzący uciekł z miejsca zdarzenia.
Wideo ukazuje bezmyślnych pasażerów czarnego pojazdu. Mężczyźni podczas jazdy wychylają się przez okna samochodu, uderzając o jego dach. W pewnym momencie auto zostaje zatrzymane, a znajdujące się w nim osoby wychodzą na ulicę oraz zaczynają tańczyć, lekceważąc potencjalne zagrożenie. Na nagraniu możemy zauważyć bardzo niebezpieczną sytuację, w której kierowca Audi stracił kontrolę nad pojazdem przez zapewne zbyt wysoką prędkość jazdy, doprowadzając do wypadku. Całe szczęście, że na podwórku nikogo nie było. Materiał przedstawia kolizję w postaci stłuczki między radiowozem policyjnym a srebrnym pojazdem. Jak myślicie, po czyjej stronie stoi wina? Kierowca poprzedzający autora nagrania skręcił w nieodpowiednim momencie, czy może jednak radiowóz nie zachował szczególnej ostrożności? Podzielcie się opinią w komentarzu. Wideo ukazuje wykroczenie w postaci zlekceważenia czerwonej barwy ukazanej na sygnalizacji świetlnej oraz zmiany pasa ruchu w nieprzeznaczonym do tego miejscu. Na nagraniu możemy zauważyć wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa przez kierowcę Mazdy na autorze nagrania. Kamerka samochodowa zarejestrowała niebezpieczną sytuację, w której możemy zauważyć biały pojazd próbujący wykonać manewr zmiany pasa ruchu na linii ciągłej. W rezultacie prowadzący doprowadza do kolizji z udziałem autora nagrania. Na nagraniu możemy zauważyć, jak autor nagrania wjeżdża w tył poprzedzającego go pojazdu. Mężczyzna się zagapił? Jak myślicie? Wideo ukazuje kierowcę srebrnego pojazdu wymuszającego pierwszeństwo na czarnym samochodzie. W rezultacie dochodzi do stłuczki. Prowadzący podczas wykonywania manewru przejeżdża również przez linię ciągłą oraz przejście dla pieszych. Czasami lepiej poczekać niż na siłę zajeżdżać komuś drogę. Wielu kierowców niestety uważa, że włączenie kierunkowskazu oznacza pierwszeństwo. Ukazane nagranie przedstawia sytuację, w której możemy zauważyć czarny pojazd zajeżdżający drogę autorowi nagrania. W rezultacie dochodzi do stłuczki. Materiał przedstawia kolizję spowodowaną brakiem rozwagi kierowcy srebrnego pojazdu, który zajechał drogę autorowi nagrania. Nagrywający idealnie podsumował całą sytuację.
O ty kur... Co się stało? Dobra, rozjebałem się.
Na nagraniu możemy zauważyć, jak wyjeżdżający z ronda pojazd nagle bezpodstawnie się zatrzymuje. Niestety samochód podążający za autorem nagrania nie wyczuł sytuacji, wjeżdżając w tył jego pojazdu.
A mać! Baran jebany.
Kłopotliwe skrzyżowanie? Materiał przedstawia utrudnienia w ruchu drogowym spowodowane przejazdem na czerwonym świetle ukazanych pojazdów. Co o tym myślicie? Kamerka samochodowa zarejestrowała spieszących się kierowców, którzy nie zatrzymali się przed przejściem dla pieszych, pomimo oczekując przed pasami przechodniów. Materiał przedstawia lekkomyślnego kierowcę szarego pojazdu, który najwyraźniej zapomniał popatrzeć w lusterka, przystępując do manewru zmiany pasa. Prowadzący przejeżdża również przez linię ciągłą.
Na nagraniu możemy zauważyć czarny pojazd znajdujący się na pasie ruchu przeznaczonym do skrętu w prawo. Prowadzący szybko zmienił zdanie, ponieważ pojechał w przeciwnym kierunku, nie sygnalizując czynności kierunkowskazem. Wideo ukazuje nieodpowiedzialnego kierowcę poruszającego się z widocznie za wysoką prędkością. Prowadzący całą podróż nagrał telefonem. Co myślicie o takim zachowaniu? Kamerka samochodowa zarejestrowała wężyk samochodów stojących w korku. Kierowcy Audi najwyraźniej się spieszyło, ponieważ postanowił pominąć korek lewym pasem ruchu. Kamerka samochodowa zarejestrowała porę zimową, przez którą możemy zauważyć staczający się po drodze pojazd z perspektywy nagrywającego. Cała sytuacja zestresowała pasażerów.
Cicho być! Matko Bosko, Jezus Mario! Jezu! Rany boskie, ratuj! Jezu!
Na nagraniu możemy zauważyć nieodpowiedzialnego kierowcę czerwonego pojazdu poruszającego się pod prąd. Prowadzący z niewiadomego powodu wjeżdża również na wysepkę. Na całe szczęście nie zablokował nikomu drogi. Materiał przedstawia pojazdy, które w prawidłowy sposób tworzą korytarz życia. Jak możemy zauważyć, na drodze trafił się jeden mankament poruszający się środkiem. Być może prowadzący uznał, że ludzie zjeżdżają mu z drogi, ponieważ porusza się Passatem.
Proszę zobaczyć, jak można rozpoznać kierującego od kierowcy. Czy on nie wie, że trzeba zrobić korytarz życia? Czy ma wszystko w środku? Zachowanie innych nie daje mu do myślenia?
Wideo przedstawia nieprzyjazną dla kierowców drogę, po której ciężko się poruszać. Kierowca pojazdu ciężarowego pomimo trudności świetnie sobie poradził. Być może falowana powierzchnia została zrobiona specjalnie po to, aby uniknąć nocnego przysypiania na drodze. Na nagraniu możemy zauważyć kierowcę przystępującego do manewru parkowania. Prowadzący niestety chyba nie opanował tej czynności, ponieważ robi to bardzo powoli. Jak myślicie, jak w tym przypadku wyglądał egzamin na prawo jazdy? Ostatnie nagranie w dzisiejszym zestawieniu przedstawia nieodpowiedzialnych rowerzystów lekceważących czerwoną barwę ukazaną na sygnalizacji świetlnej, przejeżdżając przez nią bez zatrzymania. Rowerów nie obowiązują zasady ruchu drogowego? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu.